Spółka opłaca się dopiero od pół miliona dochodu. Serio? No to posłuchaj. Jedna z moich klientek przyszła i mówi: księgowy kolegi powiedział, że J D G bardziej się opłaca, dopóki nie przekroczysz pół miliona dochodu. No to ja powiem jedno. Nie słuchaj księgowych kolegów swoich kolegów. Spółka z o o to przede wszystkim bezpieczeństwo Twojego prywatnego majątku, zerowy ZUS i możliwość płacenia o sześćdziesiąt procent mniejszych podatków niż na J D G. Nawet przy zarobkach pięć tysięcy. I co z tego, że księgowość spółki jest droższa o jakieś trzysta złotych? Jak już na samym zusie co miesiąc oszczędzasz tysiąc siedemset? Skąd się biorą takie mity? Hmm. Od ludzi, którzy nie analizują, nie ogarniają spółek i przez dwadzieścia lat klepali J D G, więc bronią tego, co znają. Zamiast powiedzieć nie wiem, sprawdzę, lepiej rzucić, spółka się nie opłaca. A jeśli ty, przedsiębiorco, chcesz płacić o sześćdziesiąt procent mniejsze podatki, zabezpieczyć swój majątek prywatny i nie płacić ZUS-u, to napisz w komentarzu spółka, a umówimy się z Tobą na konsultację i przeprowadzimy Cię krok po kroku.